Pro-Wellness prezentuje fotel masujący PW570 z przeznaczeniem do regeneracji i zabiegowego masażu całego ciała. Piękny design i nowoczesna konstrukcja powodują, że fotel ten doskonale wpasuje się w każde wnętrze i może stać się Twoim ulubionym miejscem odpoczynku, relaksu i regeneracji. Dzięki elektrycznemu rozkładaniu możesz korzystać z fotela w pozycji siedzącej lub półleżącej. Fotel oferuje również masaż w pozycji Zero Gravity, która w dużym stopniu redukuje nacisk na kręgosłup i łagodzi napięcia mięśni. Fotel ten został wyposażony w mechanizm masujący L-shape, który dzięki unikalnej konstrukcji masuje całe plecy i pośladki niezależnie od pozycji rozłożenia fotela. L-shape to mechanizm masażu pełnego kontaktu, czyli podążający za konturami pleców. PW570 oferuje 12 automatycznych programów masażu. Do dyspozycji mamy m.in. program Relax, który pozwala rozluźnić się i odpocząć po ciężkim dniu. Program japoński, który stymuluje punkty akupresurowe w celu regeneracji spiętych mięśni oraz program stretching rozciągający ciało. Dodatkowo możemy stworzyć i zapisać 3 własne programy masażu. Podczas pracy fotel wykorzystuje 23 kombinacje masażu pleców, które odwzorowują techniki stosowane przez profesjonalnych masażystów. Masaże te są wspomagane przez system poduszek powietrznych uciskających stopy, łydki, ręce i ramiona. Dodatkowo receptory na stopach są masowane przez rolkowy masaż Shiatsu 3D. Dzięki zastosowaniu dotykowego ekranu sterowanie fotelem masującym jest proste i intuicyjne. Duże ikonki poszczególnych funkcji oraz opisy dostępne w języku polskim powodują, że obsługa fotela nie przysparza najmniejszego problemu nawet starszym osobom. Fotel posiada szereg dodatkowych funkcji, takich jak terapia ciepłem na lędźwiach, głośniki z Bluetooth czy system oszczędzania energii. PW570 śmiało można traktować jako klasyczny fotel do oglądania telewizji czy leżankę do krótkiej drzemki. Fotel Pro-Wellness PW570 to urządzenie, które zmieni Twoje życie na lepsze.